Witam w kolejnym odcinku, w którym pokażę, jak zdalnie sterować diodą podpiętą do Ethernet Shieldu. Kiedy klikam na telefonie guzik zapal, zmienia się on na guzik zgaś, a dioda na shieldzie się zapala. <clears throat> Kiedy znowu kliknę guzik zgaś, dioda na shieldzie gaśnie. A kiedy znowu kliknę guzik zapal, znowu się zapala. Potrzebne elementy to płytka Arduino Uno, nakładka Ethernet Shield oraz dioda w dowolnym kolorze. Najpierw trzeba wpiąć shield w Arduino. Trzeba pamiętać, aby najpierw nakleić tutaj kawałek taśmy izolacyjnej, aby nie doszło do zwarcia. Po połączeniu należy wpiąć diodę w taki sposób, aby dodatnia nóżka diody była w pinie drugim, a ujemna w GND. O tak. I wszystko gotowe. Teraz należy jedynie zdobyć kod, który można znaleźć w linku w opisie. Oto kod. Jedyna rzecz, jaką trzeba w nim zmienić, to adres IP swojego Arduino, o tutaj. Ja nie muszę zmieniać, bo tu jest ustawiony mój. I podczas wgrywania trzeba uważać, ponieważ tutaj na dole za pierwszym razem takie czerwone komunikaty się pojawiają. Nie wiem, co one oznaczają, ale po wgraniu kodu ponownie już ich nie ma.
Potem trzeba jeszcze tylko podłączyć Ethernet Shield do routera kablem sieciowym oraz Arduino do zasilania. I wtedy po wpisaniu do przeglądarki adresu IP Arduino, który możesz go zdobyć oglądając odcinek 6, powinno się wyświetlić zdalne sterowanie. Kliknąłem guzik zapal i dioda się świeci. A guzik zapal zmienił się w guzik zgaś. Jak go kliknąłem, dioda zgasła. W komputerze jest podobnie. Kiedy wpiszę adres IP Arduino w przeglądarce, również wyświetla się zdalne sterowanie. Jest tu guzik zapal i kiedy go kliknę, tego teraz nie widać, ale dioda się zapaliła, a guzik zapal zmienił się w zgaś. Kiedy kliknę guzik zgaś, dioda się zgasiła, a guzik zgaś zmienił się w guzik zapal.